Przyszłość. Zelektryfikowana. Zelektryfikowana. Zelektryfikowane. Przyszłość wszystkiego, co zelektryfikowane. K Z oferuje wiele standardowych intuicyjnych technologii ze standardową funkcją klucza cyfrowego i aktywną wersją próbną lub subskrypcją zdalnego połączenia. Podczas gdy świat wstrzymał oddech w oczekiwaniu na kolejny strategiczny manewr Tesli pod ostrym blaskiem międzynarodowego światła reflektorów, Toyota była autorką dyskretnej, ale wstrząsającej zmiany w krajobrazie pojazdów elektrycznych. Bez uprzedzenia japoński producent samochodów wypuścił pojazd elektryczny, który zaszokowałby wielu, zaskakując Teslę i chińskich konkurentów, takich jak B Y D, a także amerykańskich producentów samochodów. Jego niesamowity zasięg, przełomowa technologia i niska cena połączyły się, aby postawić bardzo fundamentalne pytania o ciągłą dominację Tesli na rynku pojazdów elektrycznych. Ale kiedy wydawało się, że Tesla ma ten wyścig na tempomacie, Toyota gwałtownie zahamowała tę narrację. A to, co nastąpi, może całkowicie odwrócić tabelę liderów E V. Bitwa pojazdów elektrycznych. Tesla kontra Toyota. Dyskutując o pojazdach elektrycznych, nie sposób nie pomyśleć o Tesli i rewolucyjnej firmie Elona Muska, która stała się kojarzona z przestrzenią pojazdów elektrycznych. Tesla zrewolucjonizowała przemysł samochodów elektrycznych dzięki wspaniałej technologii, dalekiemu zasięgowi jazdy i wyrafinowanemu stylowi. Nie da się rozmawiać o pojazdach elektrycznych bez omawiania Tesli. Jednak teraz jest silny konkurent, który grozi odsunięciem Tesli od pozycji lidera rynku. Tym konkurentem jest japoński gigant samochodowy Toyota. Następnie Toyota powoli wkroczyła na rynek pojazdów elektrycznych, podczas gdy inni przyspieszyli swoją strategię E V, działając za kulisami. Toyota poświęciła wiele czasu na badania i planowanie, co pozwoliło Tesli zdominować światowy rynek E V. Niemniej jednak ruch Toyoty z hybrydami, zwłaszcza jej dobrze sprzedającym się modelem Prius, był demonstracją głębokiej mądrości technologicznej. Zamiast szybko wprowadzać produkt na rynek, firma czekała i działała mądrze i odważnie. Gdy popyt konsumentów na pojazdy elektryczne na całym świecie wzrósł, a następnie rozpoczęła ofensywę pełnego spektrum. Ostatecznym przełomem Toyoty jest jej innowacyjna technologia akumulatorów półprzewodnikowych, która ma potencjał radykalnej i trwałej zmiany krajobrazu pojazdów elektrycznych. Nowy układ akumulatorów Toyoty oferuje ogromne ulepszenia w stosunku do technologii litowo-jonowej, z niewiarygodnie szybkim czasem ładowania wynoszącym dziesięć minut i oszałamiającym zasięgiem sto kilometrów. Jeśli Toyota będzie w stanie wprowadzić tę technologię na rynek do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, najważniejsze konkurencyjne przewagi Tesli w zakresie zasięgu i szybkości ładowania będą poważnie zagrożone. Oprócz technologii akumulatorów Toyota ma również solidną przewagę w zakresie sprawności produkcyjnej i kontroli jakości. W przeciwieństwie do Tesli, która jest stale krytykowana za jakość wykończenia lakieru i terminy dostaw, Toyota jest znana jako wyjątkowo wytrzymały i niezawodny producent pojazdów. Jego solidne możliwości zarządzania łańcuchem dostaw i zaawansowane systemy produkcyjne umożliwiają płynne przejście do masowej produkcji pojazdów elektrycznych bez uszczerbku dla standardów jakości. Ponadto Toyota zaczęła rozwijać platformy przeznaczone wyłącznie dla pojazdów elektrycznych i zakładać wyspecjalizowane zakłady zajmujące się wyłącznie produkcją pojazdów elektrycznych. Takie zaawansowane fabryki wykorzystują automatyzację za pomocą robotyki i sztucznej inteligencji, a Toyota jest gotowa dorównać Tesli pod względem skalowalności produkcji. Chociaż Tesla nadal jest liderem w dziedzinie oprogramowania i autonomicznej technologii jazdy, Toyota szybko nadrabia zaległości w dziedzinie sztucznej inteligencji i technologii inteligentnych czujników. Uważa się, że Toyota zamknie potencjalne opóźnienie oprogramowania dzięki silnej platformie sprzętowej. Inną ważną zaletą jest szerszy dostęp Toyoty do rynku. Zamiast wizerunku marki premium Tesli i lokalnego rynku skupionego na klientach, Toyota będzie miała portfolio pojazdów elektrycznych dla wszystkich poziomów przystępności cenowej, od niskich do średnich cen. Podejście firmy rozciąga się na gospodarki zamożne, ponieważ koncentruje się na gospodarkach wschodzących, takich jak Indie, Afryka i Ameryka Południowa, tworząc ogromną globalną bazę użytkowników. Biorąc pod uwagę wszystkie te wydarzenia, nie tylko uczciwie jest stwierdzić, że Toyota podejmuje strategiczny krok, którego Tesla mogła nie przewidzieć. Wyścig E V wyewoluował poza kwestię prędkości i stylu. Teraz opiera się na zielonej technologii, inżynierii akumulatorów i penetracji rynku międzynarodowego. Dzięki popularności i rozpoznawalności marki Tesla ma to wszystko. Ale Toyota wnosi monumentalne doświadczenie, skrupulatne planowanie i powtarzalne systemy. Ponieważ Toyota postawiła wszystko na linię E V, Tesla musi teraz postępować ostrożniej. Czy Toyota ostatecznie wyprzedzi Teslę, pozostaje do sprawdzenia dzisiaj, ale nadchodzące lata pokażą. Ale jeśli myślisz, że Toyota po prostu nadrabia zaległości, zastanów się jeszcze raz, ponieważ B Z pięć nie jest tylko konkurencyjny, ale też redefiniuje zasady gry i wstrząsa każdym rywalem do głębi. Nowy E V Toyoty B Z pięć. Sektor motoryzacyjny był świadkiem historycznego kamienia milowego wraz z długo oczekiwaną premierą Toyoty B Z pięć, przełomowego samochodu elektrycznego, który masowo zburzył wysoce konkurencyjną dynamikę rynku, od dawna zdominowanego przez weteranów branży, takich jak Tesla i B Y D. Niedawno wprowadzony na rynek dla chętnych nabywców w Chinach szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ten zaawansowany, Classy Premium, Fastback, crossover form samochód elektryczny wywołuje poruszenie i trafia na szeroko zakrojone nagłówki wiadomości ze względu na swoją zaskakująco agresywną strategię cenową, która zaczyna się od oszałamiająco niskiej kwoty zaledwie osiemnaście zero U S D na dolnym końcu skali. Ten konkretny krok jest kluczowym przeglądem i zbadaniem niektórych podstawowych pytań dotyczących ogólnej rentowności finansowej obecnych ofert pojazdów elektrycznych dostępnych na rynku.
Jest to szczególnie istotne, biorąc pod uwagę silną konkurencję reprezentowaną przez Tesla Model Y, której ceny znacznie przekraczają przedział cenowy czterdzieści zero U S D. Toyota B Z pięć charakteryzuje się futurystycznym motywem estetycznym, który jest niewątpliwie high-tech, o czym świadczą śmiałe i agresywne reflektory, płynne i pełne wdzięku linie nadwozia oraz tradycyjna pochylona linia dachu, która również przyczynia się do jego ogólnej śliskiej postawy. Jednak prawdziwa innowacja tego samochodu leży w sposobie, w jaki jest wykonany, który jest zasadniczo zakorzeniony w jego wyrafinowanych podstawach technologicznych. Ten niesamowity pojazd elektryczny jest napędzany przez wewnętrzną platformę e T N G Toyoty, architekturę zaprojektowaną specjalnie dla pojazdów elektrycznych, która charakteryzuje się modułową metodą budowy. To nie tylko zapewnia idealny rozkład masy samochodu, ale także zwiększa jego solidność strukturalną, zapewniając trwałość i wydajność. Innowacyjna konstrukcja platformy umieszcza akumulator w ramie podwozia, oferując większą pojemność zasięgu i wysokie oceny bezpieczeństwa. Pojazd objęty umową jest zasilany przez B Y D Battery Technology za pośrednictwem ich wiodącego na świecie akumulatora L F P Blade. B Y D zyskało światową sławę jako producent akumulatorów L F P najwyższej jakości dzięki swoim światowej klasy cechom bezpieczeństwa i długiej żywotności. Światowej klasy system akumulatorów jest niezawodny w przypadku wielu cykli ładowania i ma minimalne ryzyko niekontrolowanego wzrostu temperatury. Ponadto opcja szybkiego ładowania zapewnia osiemdziesiąt procent pojemności w mniej niż trzydzieści minut. Najbardziej widocznym, jeśli nie najbardziej imponującym aspektem B Z pięć jest zdecydowanie lepsza propozycja wartości, jaką oferuje. Biorąc pod uwagę, że kosztuje osiemnaście zero U S D, pojazd ten oferuje zadziwiająco zdumiewającą listę ekskluzywnych funkcji, które można znaleźć w pojazdach elektrycznych kosztujących znacznie więcej pieniędzy. Zaawansowane systemy wspomagania kierowcy, A D A S, wyświetlacz cyfrowych instrumentów, duży ekran dotykowy systemu informacyjno-rozrywkowego, funkcja poleceń głosowych, technologia Connected Car z aktualizacjami O T A, integracja aplikacji mobilnych w szczegółach. Ta kompleksowa i długa lista funkcji, obejmująca obszerny zestaw atrybutów, łamie tradycyjne normy branży motoryzacyjnej. Jest to szczególnie prawdziwe w porównaniu z uznanymi graczami, takimi jak Tesla, którzy od dawna ustanawiają tę technologię na poziomie premium. Przewaga Toyoty B Z pięć opiera się na kilku ważnych punktach, które łączą się, aby jeszcze bardziej wzmocnić jej pozycję na rynku. Toyota stoi dziś na szczycie swoich możliwości jako jeden z najlepszych producentów samochodów na świecie. Ogromna i rozległa sieć centrów serwisowych jest dobrze rozmieszczona w wielu lokalizacjach na całym świecie.
Historia ciągłej produkcji wysokiej jakości, doświadczenie w produkcji na dużą skalę, podczas gdy Tesla zmaga się z problemami kontroli jakości, złym zarządzaniem łańcuchem dostaw i realizacją usług, Toyota idzie naprzód i nadal jest na czele pod względem strategicznego rozmieszczania swoich zakładów produkcyjnych na potrzeby zbliżającej się premiery B Z pięć na rynku globalnym. Po premierze samochodu w Chinach na stole leżą propozycje wprowadzenia go na inne rynki azjatyckie i europejskie. Two. Co jest naprawdę wyjątkowe w B Z pięć, to fakt, że został on specjalnie zaprojektowany i dostosowany do potrzeb konsumentów z klasy średniej, nabywców samochodów, którzy szukają niedrogiego pojazdu elektrycznego bez zbyt wielu kompromisów w kwestii istotnych dla nich funkcji i cech. Bezpieczeństwo było na szczycie listy w całym rozszerzonym procesie rozwoju B Z pięć, a zatem pojazd został skrupulatnie zaprojektowany, aby uzyskać rygorystyczne pięciogwiazdkowe oceny bezpieczeństwa. Niektóre z zaawansowanych funkcji bezpieczeństwa wbudowanych w ten model to podwójne systemy rozwijania poduszek powietrznych zapewniające najlepszą ochronę w przypadku kolizji, asystent utrzymania pasa ruchu, który pomaga pojazdowi utrzymać się prawidłowo na pasie, automatyczne hamowanie awaryjne, które szybko włącza się, aby zapobiec kolizjom, oraz zaawansowane systemy monitorowania kamer zapewniające lepszą widoczność i świadomość otoczenia pojazdu. W bezpośrednim porównaniu z Teslą Model Y, ponieważ ta ostatnia zapewnia większą moc wyjściową, B Z pięć wygrywa ze względu na lepszą przystępność cenową, praktyczność i atrakcyjność dla masowego rynku. Ten strategiczny sojusz między Toyotą i B Y D to zmiana paradygmatu na rynku pojazdów elektrycznych, gdzie ugruntowani gracze przyjmują paradygmaty współpracy, aby nawiązać korzystne dla obu stron relacje, ale także silną konkurencję. Toyota B Z pięć to przełomowa i rewolucyjna zmiana w paradygmacie produkcji pojazdów elektrycznych, skutecznie tworząca nowe i wyższe standardy, które mają na celu stworzenie nowych standardów w całej branży. Chociaż Tesla była pionierem pierwszej masowej adopcji pojazdów elektrycznych, to obecnie tradycyjni liderzy branży samochodowej, tacy jak Toyota, aktywnie zakłócają rynek, wprowadzając konkurencyjnie usprawnione struktury cenowe wraz z innowacyjnymi pakietami technologicznymi. Gdy ten przełomowy pojazd wchodzi do masowej produkcji na skalę globalną, jest strategicznie pozycjonowany, aby zachwiać dominującą pozycję Tesli na rynku i stać się preferowanym wyborem konsumentów na szybko rozwijającym się rynku pojazdów elektrycznych. Ale co naprawdę dało Toyocie tę przewagę? To nie było tylko szczęście. To dekady cichej, wyrachowanej innowacji zbudowały podwaliny tego, co dzieje się obecnie w świecie pojazdów elektrycznych. Sekret siły i technologii Toyoty. Celowe badanie branży motoryzacyjnej przez Toyotę to fascynujący przypadek adaptacji technologicznej i ewolucji rynku. Podczas gdy Tesla i B Y D skupiły się wyłącznie na produkcji pojazdów z pełnym zasilaniem akumulatorowym, Toyota włożyła wiele wysiłku w rozwój technologii hybrydowej.
Strategia Toyoty była powolna i ostrożna, ale sukces przyszłych badań był wizjonerski. Toyota była w stanie rozwinąć zarówno wiedzę techniczną, jak i zaufanie konsumentów przed wejściem na rynek pojazdów elektrycznych. Okres rozwoju technologii hybrydowej odegrał różne role dla firmy. Dzięki rozwijaniu technologii średniego poziomu Toyota była w stanie ustanowić przejście do badań i rozwoju w odniesieniu do pojazdów elektrycznych, jednocześnie rozwijając zaufanie konsumentów poprzez budowę hybryd w każdym kraju na świecie. Strategia ta odniosła znaczny sukces, ponieważ Toyota miała ogromny rekord sprzedaży hybryd na całym świecie. Mapy udziału w rynku motoryzacyjnym pokazują całkowitą dominację Toyoty na rynku samochodowym. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Toyota odnotowała niesamowite dziesięć przecinek trzy miliona sprzedaży na całym świecie, znacznie przewyższając jeden przecinek osiem milion sztuk Tesli i trzy miliony sztuk B Y D. Podczas gdy Tesla i B Y D są obecnie liderami na rynku pojazdów elektrycznych, ogólna dominacja Toyoty w całej branży samochodowej stawia ją w solidnej pozycji do rozwoju w przyszłości. Zaangażowanie Toyoty w innowacje było szczególnie widoczne w jej niedawnym ogłoszeniu o wykorzystaniu technologii akumulatorów ze stałym elektrolitem. Ta aktualizacja technologiczna, datowana na początek dwa tysiące dwudziestego piątego roku, obiecuje rewolucyjne zmiany w szybkości ładowania i wydajności zasięgu. Prognozy Toyoty sugerują, że ich nadchodzące pojazdy elektryczne będą mogły pochwalić się niezwykle szybkimi dziesięciominutowymi prędkościami ładowania do pełnego naładowania, z szacowanym zasięgiem ponad tysiąc kilometrów na jednym ładowaniu. Jest to znacznie lepsze niż w przypadku obecnej technologii, w której Tesla potrzebuje trzydzieści czterdzieści minut na szybkie ładowanie i osiąga zasięg czterysta do pięciuset kilometrów. Oprócz mocnych stron technicznych Toyota posiada kilka mocnych stron strategicznych, które zwiększają jej przewagę konkurencyjną. Toyota posiada wysoce zaawansowaną infrastrukturę fabryki i łańcucha dostaw na głównych rynkach na całym świecie. Podczas gdy Tesla stoi przed poważnymi wyzwaniami w rozwijaniu nowych możliwości produkcyjnych ze względu na wydatki i zatwierdzenia, Toyota ustanowiła pełnowymiarowe zdolności produkcyjne, dostawców części i sieci dealerskie na wszystkich głównych rynkach w Ameryce Północnej, Europie, Indiach, Afryce i Ameryce Łacińskiej. Firma zbudowała również zróżnicowane pojazdy elektryczne zaprojektowane specjalnie dla pojazdów elektrycznych, kładąc nacisk na moc, rozkład masy, rozmieszczenie baterii i osiągi napędu. Ponadto Toyota współpracuje z głównymi japońskimi liderami technologicznymi, takimi jak Panasonic, Denso i Sony, w celu opracowania nowych technologii cyfrowego kokpitu i możliwości autonomicznej jazdy, jednocześnie konkurując z długowiecznością dominacji Tesli w zakresie technologii oprogramowania i autopilota. Ta agresywnie konkurencyjna cena wymusza konkurencję i ma potencjał, aby zdemokratyzować dostęp do pojazdów elektrycznych. Patrząc w przyszłość, Toyota wydaje się być dobrze przygotowana do objęcia roli lidera w przestrzeni pojazdów elektrycznych. Dzięki swojej ogromnej zdolności produkcyjnej, technologii akumulatorów nowej generacji i strategii niskich kosztów firma jest dobrze przygotowana, aby rzucić wyzwanie Tesli i B Y D na rynku globalnym.
Udane wprowadzenie przez Toyotę jej projektowanej baterii półprzewodnikowej może być szczególnie rewolucyjne, potencjalnie wyznaczając przełomowy moment w dynamice konkurencji na rynku samochodów elektrycznych. Kiedy cały świat ściga się o pojazdy elektryczne, dlaczego Toyota nadal tkwi w hybrydach, podczas gdy sektor motoryzacyjny jest świadkiem rewolucyjnego zwrotu w kierunku pojazdów elektrycznych, a firmy wyznaczające trendy, takie jak Tesla, robią wszystko, aby produkować pojazdy elektryczne? Toyota wyróżnia się z tłumu, utrzymując strategiczne skupienie na technologii hybrydowej. To celowe odejście od panującego trendu wymaga wnikliwej analizy, szczególnie w czasach, gdy uznani gracze, tacy jak B M W, Mercedes i B Y D, również coraz bardziej przechodzą na pojazdy elektryczne jako przyszłość. Istotnym pytaniem jest, dlaczego Toyota nadal promuje technologię hybrydową, podczas gdy reszta świata motoryzacyjnego wydaje się pędzić w kierunku pełnej elektryfikacji? Ponieważ Toyota ma własną filozofię ostrożności i zrozumienia, w przeciwieństwie do bezkrytycznego podążania za trendami. Podejście Toyoty opiera się na filozofii przyjmowania właściwej technologii we właściwym czasie, co oznacza politykę umiarkowanej innowacji, a nie przedwczesnej adopcji. Historia technologii hybrydowej Toyoty sięga tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy firma wprowadziła na rynek pierwszy na świecie masowo produkowany pojazd hybrydowy Toyota Prius. Ponieważ świat pozostawał pod wpływem tradycyjnych silników na bazie ropy naftowej, Toyota eksperymentowała z nowym podwójnym układem napędowym, łącząc tradycyjne silniki spalinowe z silnikami elektrycznymi. To przełomowe osiągnięcie pozwoliło na lepszą oszczędność paliwa, a jednocześnie zmniejszyło ślad środowiskowy w postaci mniejszej ilości emisji. Około dwadzieścia lat później, pomimo rosnącego rozpędu pojazdów elektrycznych, Toyota nadal podtrzymuje technologię hybrydową z powodu wielu przekonujących argumentów. Jest to jeden z centralnych problemów, który odnosi się do obecnych ograniczeń infrastruktury ładowania na całym świecie. Poza rozwiniętymi krajami, takimi jak Stany Zjednoczone i Europa, istnieje wiele regionów w Indiach, Afryce, Ameryce Południowej i Azji, które są silnie dotknięte ograniczonymi środkami na tworzenie rozległych sieci ładowania. Ten deficyt infrastruktury ładowania powoduje zrozumiałe obawy potencjalnych nabywców dotyczące dostępu do urządzeń do ładowania podczas długich podróży. Pojazdy hybrydowe robią najwięcej, aby rozwiązać te problemy, rozwiązując problem lęku o zasięg. Pojazdy hybrydowe mogą uzyskać moc za pomocą dwóch metod napędu. Jednoczesne użycie typowego silnika benzynowego wraz z napędem elektrycznym za pomocą silnika elektrycznego, który ładuje się poprzez hamowanie regeneracyjne. To łagodzi obawy dotyczące odpowiedniego zasięgu jazdy i zmniejsza zapotrzebowanie na zużycie paliwa, pomagając zniekształcić ich zera w wielu uzupełniających się spójnych konkurencjach na przestrzeni lat. W przypadku pojazdów hybrydowych Toyoty, Camry Hybrid, Corolla Hybrid i Innova Hybrid przechodzą regularne pomiary opłacalności komercyjnej na skalę globalną. Innym głównym czynnikiem w strategii Toyoty są obawy dotyczące niezawodności i trwałości.
Pojazdy elektryczne to nowatorska technologia, a konsumenci mają pełne prawo martwić się o żywotność baterii, koszty konserwacji i wartość odsprzedaży. Z drugiej strony hybrydowe oferty Toyoty ustanowiły niezwykły rekord wydajności na przestrzeni kilku dekad, przy czym baterie niezmiennie wytrzymują od siedmiu do dziesięciu lat i wymagają bardzo niewielkiej konserwacji. Tak sprawdzona historia wydajności stanowi podstawę wiary Toyoty w kontynuowanie programu hybrydowego. Korzyści dla środowiska stanowią znaczną część strategii hybrydowej Toyoty. Podczas gdy pojazdy elektryczne są prawdopodobnie wymieniane jako główne rozwiązanie w zakresie redukcji zanieczyszczeń, technologia hybrydowa Toyoty od dawna wykazuje niesamowite właściwości w zakresie redukcji wpływu na środowisko. Pojazdy hybrydowe generują około trzydzieści do czterdziestu procent mniej emisji w porównaniu do konwencjonalnych pojazdów spalających ropę naftową, co stanowi znaczny postęp w kierunku celów zrównoważonego rozwoju. Podczas gdy Toyota uważnie obserwuje rozwijający się rynek pojazdów elektrycznych i dokonuje znaczących inwestycji w badania i rozwój, w tym w technologię akumulatorów ze stałym elektrolitem, Toyota nadal stawia hybrydy jako swój priorytet na najbliższą przyszłość. Akumulatory ze stałym elektrolitem stanowią rozwiązanie dla dwóch inherentnych słabości obecnej technologii pojazdów elektrycznych, czasu ładowania i obaw o zasięg. Jednak dopóki ta technologia nie stanie się praktyczna i nieopłacalna, Toyota uważa pojazdy hybrydowe za najlepsze możliwe rozwiązanie, zwłaszcza dla klientów, którzy nie mają stałego dostępu do urządzeń do ładowania. Globalna skalowalność to kolejny obszar strategii Toyoty. Pojazdy elektryczne wymagają ogromnych ilości surowców, takich jak lit, kobalt i nikiel, których bazy dostaw są ograniczone. Samochody hybrydowe z mniejszą liczbą baterii na jednostkę stanowią bardziej ekologiczną opcję z perspektywy zarządzania zasobami. Pomaga Toyocie utrzymać większą produkcję przy niższych kosztach i mniejszym obciążeniu dla środowiska. Podsumowując, zaangażowanie Toyoty w technologię hybrydową nie jest odmową innowacji ani wahaniem przed przyjęciem samochodów elektrycznych. Jest to raczej rozsądna, długoterminowa strategia oparta na praktycznych odpowiedziach na wymagania obecnego rynku. Podczas gdy Toyota nadal rozwija zaawansowane technologie E V, szczególnie w dziedzinie technologii akumulatorów półprzewodnikowych, jej pojazdy hybrydowe stanowią okres przejściowy między konwencjonalnymi silnikami na paliwa kopalne a pełną elektryfikacją. To rozważne podejście dobrze pozycjonuje Toyotę, aby stać się liderem w szerszej branży motoryzacyjnej, łącząc sprawdzoną technologię hybrydową z trwającymi wysiłkami na rzecz rozwoju E V. Dotarliśmy do końca dzisiejszego filmu. Jeśli uważasz ten film za interesujący, koniecznie podziel się swoimi przemyśleniami na jego temat w sekcji komentarzy poniżej. Do zobaczenia w następnym filmie.